Faktem jest, że, ale to proszę się tego nie bać, faktem jest, że po prostu rolnictwo jest jedną z najbardziej skomplikowanych profesji na świecie. Mam jednego znajomego, być może będzie ten podcast słuchać nawet, który powiedział, że miał do wyboru zająć się albo technikami kosmicznymi, albo rolnictwem, jako specjalista od elektroniki i po prostu od virtual reality i tak dalej. I zajął się rolnictwem i uprawia warzywa, ponieważ stwierdził, że tutaj jest dużo więcej wyzwań niż w kosmosie. Ale taka jest prawda. Mamy tutaj tak ogromną ilość warunków i każde pole jest innym scenariuszem. Ma inną granulometrię gleby, ma inne warunki wodne, ma inną historię i inne sąsiedztwo i po prostu to wszystko trzeba, tego się wszystkiego, nie mając wiedzy, nie da ogarnąć. Mając jak chociaż podstawową wiedzę albo wiedząc, jakie są te podstawowe granice czy warunki brzegowe, żebyśmy nie wypadli z tego, co nazywamy ogólnie rzecz biorąc żyznością i produktywnością pola, no możemy to ogarnąć i to da się zrobić, tylko że musimy z pewnych jakby założeń dotychczas standardowych, mówiąc krótko, wyjść poza nie.